Jest. Rozpoczynamy zatem to spotkanie odbioru goście, chociaż to samo uczynił też Szaur, znakomicie wypatrzył Popiticza i świetna interwencja. Chyba wydaje mi się, że i tak ten krążek kierowany przez Moksancewa w boczną siatkę, teraz słupek, chociaż jeszcze wydawało się, że może będzie dobitka, ale nie starał się zagrywać do Woroszyły. Bodrow poradził sobie z jednym z obrońców. Jeszcze wycofanie przez rosyjskiego centra i Ismagiłow, jeżeli wzrok mnie nie myli, otwiera wynik tego spotkania po czterech minutach dziewiętnastu sekundach. Hokeista z dwudziestym czwartym numerem na plecach w czarnej koszulce ze złotymi elementami. Spektakularny deszcz pluszaków na tafli w arenie Sanoku. Bukowski ładnie poradził sobie z Saku Kinunenem i wywołałem właśnie deszcz pluszaków. Możecie Państwo zobaczyć po bramce Jakuba Bukowskiego, który świetnie zwiódł obrońcę krakowskiej drużyny, co zaraz zobaczymy na powtórce, ale na razie możemy jeszcze zobaczyć to, co dzieje się na arenie w Sanoku. Jeszcze raz ten manewr na Saku Kinunenie. To gospodarze rozpoczynają swoją akcję i teraz znakomicie z lewej strony po krótkim rogu starał się w większej liczbie graczy rywala, tymczasem strata Taminena i potężnie Dudasz. Mamy krążek w bramce, a więc mimo tego, że od ponad minuty trwała przewaga drużyny S T S-u, znakomicie kapitan drużyny Comarch Cracovii wykorzystuje ten fatalny błąd Taminena. Wicki z prawej strony, z powrotem Olearczyk na tym samym miejscu, co przed chwilą właśnie do niego skierowany krążek i udaje się równo z końcem kary Ismagiłowa strzelić bramkę na jakieś dziesiąte sekundy przed końcem kary Ismagiłowa, a to oznacza, że jeszcze dwadzieścia sekund będzie trwała druga kara. Krakowskiej drużyny Hamalainen, Bukowski, Hentonen. Obronnych Bodrow, Bodrow nie decyduje się na podanie, chociaż teraz jeszcze zagrał przed bramkę z pierwszej. Udaje się przejąć krążek, strzał z prawego Bulika i Aleksi Hamalainen zdobywa bramkę dającą prowadzenie pierwszy raz w tym spotkaniu dla gospodarzy. Bezradny Dawid Zabolotny po raz trzeci w tym spotkaniu. I krakowianie starają się jak najszybciej odpowiedzieć Shirley, ale strata i jedzie Jerzek sam na sam z, ze spiesznymi, spieszny skutecznie. Ale to już nieważne, Hamalainen z lewej strony i ubiegł go rodak w czarnym stroju. Jeszcze uderzenie mocne z dystansu i krążek zmierza w stronę bramki Pasów. Jest cztery do dwóch. Ja z chęcią zobaczę jeszcze tę bramkę na powtórce, by upewnić się, kto był strzelcem, bo wiemy, dużo działo się w tej akcji. Tu jeszcze Carlson wyekspediował krążek, ale wprost na chyba Jekunena. Jeżeli zdecydował się na uruchomienie szybkiego ataku.
Hamalainen, ładnie teraz Hamalainen radzi sobie właściwie z całą obroną krakowskiej drużyny i strzela drugą bramkę w przewadze, dając trzybramkową przewagę drużynie Ciarko S T S-u. No jak możemy zobaczyć na powtórce, całą drużynę oszukał hokeista S T S-u. Wściekły jest Rosjanin, ponieważ tracą cenne sekundy krakowianie, których zostało czterdzieści pięć. Ismagiłow i teraz o dużym Bodrow przed bramkę Spiesznego. Jest trafienie. Tak więc dwie bramki przewagi już tylko w Sanoku. A krakowianie cieszą się. I to daje nam oczywiście nadzieję na to, że tutaj w Sanoku kroją nam się krakowianie. Szaur wprowadzający krążek, Jacenko i ten strzał mógł zaskoczyć nie z Sanockiej areny. Rozpoczynamy trzecią tercję. I ależ Jeżek jako środkowy walczący o krążek groźnie pod bramką Spiesznego. Musiał jeszcze na raty Ciarko S T S-u Sanok. Bukowski, świetnie rozegrany to y, wszystko z Hentonenem i Bukowski. Ismagiłow, także to Ismagiłow popełnia błąd. I skutecznie powalczyli hokeiści z Sanoka, zlekceważeni przez defensorów Comarch Cracovii, którzy teraz z pretensjami między sobą, Jakub Miller i Martin Dudasz, jakby chcieli powiedzieć sobie, ty powinieneś pilnować jak... Ale o kontynuacji akcji nie mogło być już mowy. Krakowianie z dystansu ten strzał w stronę światła bramki Spiesznego. Jeszcze Szaur na lewą, na lewe skrzydło, ponownie Jeżek, który nieupilnowany. W stronę jeszcze krążek oddany Strzyżowskiemu. Muszą wracać Sanoczanie. Świetnie teraz skierowane podanie do Jacenki, który z backhandu starał się. Wznowienie hokeiści S T S-u czeka Hentonen na podanie, ale jednak skierowany strzał w stronę Pierewoszczykowa bramki przez Jekunena. Tor lotu krążka jeszcze zmieniony bezpośrednio przed bramką Rosjanina. I mamy już siedem do trzech na arenie w Sanoku. W swojej tafli są bardzo groźni. Przekonały się o tym dzisiaj pasy. Jeszcze różnie kończyło się dla wielu drużyn. Już głośne odliczanie ze strony kibiców gospodarzy kończy to spotkanie, które Ciarko S T S Sanok wygrywa siedem do trzech w meczu z Comarch Cracovią, w meczu, w którym zdecydowanie lepsi, zwłaszcza na przestrzeni drugiej i trzeciej tercji, okazali się gospodarze.